Pani Mariolo, za nami publikacja, czy prezentacja najnowszej publikacji gminy Opoczno, Zasmakuj Opoczyńskie. No myślę, że ważna taka publikacja dla Was, dla, dla, dla Waszego środowiska, dla w ogóle dla kultywowania tego, co ważne w regionie opoczyńskim.
Znaczy, publikacja zapewne jest ważna z kilku powodów. Pierwsza rzecz jest taka, że bardzo doceniamy koła gospodyń wiejskich, które u nas fantastycznie gotują i uważam, że trzeba już, to jest ostatni moment, kiedy możemy te wszystkie przepisy zebrać i e, opublikować je, pokazać, jak się gotuje opoczyńskie potrawy, e, wyciągnąć pewne smaczki z tego, bo e, każda gospodyni gotuje troszeczkę inaczej. E, tutaj nawet mieliśmy dzisiaj na festiwalu taką e, sytuację, że panie spierały się, jak się jednak gotuje tą potrawę, więc tak naprawdę w każdym domu ta sama potrawa jest gotowana na różne sposoby. My żeśmy w naszej publikacji e, również zaprezentowali, czasami dana, dana potrawa była zaprezentowana dwa razy, w wersji z jednego koła i z drugiego koła. Natomiast z drugiej strony publikacja jest bardzo ważna, chociażby z tego względu, że my żeśmy te zdjęcia robili w kuchniach letnich, gdzie dawniej gotowało się e, częściej, tak? Kiedy było gorąco i mimo wszystko paliło się w kuchni, to był ogień, więc żeby nie nagrzewać domu, były letnie kuchnie. One służyły również do przygotowania potraw e, w takiej wersji brudnej, może łuskało się groch, e, żeby tutaj w domu nie e, bałaganić. I te kuchnie letnie to już jest e, taka przeszłość, nie gotujemy już dzisiaj na ogniu. E, w zasadzie zastąpiły to e, kuchnie gazowe, a teraz właściwie indukcja. To zupełnie, muszę powiedzieć, inaczej smakuje. Miałam okazję próbować tych wszystkich potraw i naprawdę one smakują zdecydowanie inaczej. Więc y, zawarliśmy tam, y, chcieliśmy pokazać w tej publikacji y, takie szczegóły, właśnie jak ta kuchnia wygląda, jak dawniej te przybory wyglądały, y, jakie to były garczki. Y, naprawdę dużo rzeczy, których już w tej chwili, przypuszczam, młode gospodynie nie używają.
No i to była praktycznie roczna podróż po, po kuchniach regionu opoczyńskiego.
Tak, prawie rok była, prawie rok pracowaliśmy w terenie. Nie było łatwo, bo zwróciliśmy się do wszystkich kół gospodyń, ale nie we wszystkich wsiach takie kuchnie istnieją. Zatem właściwie każda z naszych publikacji, też pozwolę sobie wspomnieć, zarówno zasma- Zainspiruj się Opoczyńskie, jak i Czas i Świętowanie. Zawsze prace nad taką publikacją trwały rok. Jednak jest to bardzo duży region. Opoczyńskie jest, ja, ja uważam, że nadal jest w nim potencjał. E, e, twórczynie ludowe, koła gospodyń wiejskich, może troszeczkę mniej muzyka, ale jak widać dzisiaj też towarzyszą nam panowie z zespołów ludowych.